Siatkarze P G S Kry Bełchatów w zeszłym sezonie zdobyli Puchar Polski, pokonując w wielkim finale Zaksę. Kto tym razem okaże się najlepszy? Finał Pucharu Polski w niedzielę o czternastej czterdzieści pięć w Super Polsat.
Lubię, gdy w nocy jesteś w domu. Ja też tak wolę.
Skorumpowany policjant, narkotyki, sutenerstwo w sprawie brutalnego zabójstwa.
Ty za jeden. Ostatnia osoba na świecie, którą chciałbyś poznać. Przez takie jak wy ten kraj spływa do rynsztoka. Wszystkich was pozabijam.
Eva Mendes, Nicolas Cage, doskonały kryminalny pastisz Wernera Herzoga, Zły porucznik, w niedzielę o dwudziestej w Super Polsat. Na parkiecie rodzą się prawdziwe talenty.
O takich kobietach się mówi, że pożerają energią parkiet w świecie tańca.
Proszę Państwa, to jest wszystko zmyłką. Tu trzeba się tak pilnować, że nie wiem.
Wysoki jak brzoza, niezły z ciebie kozak.
W blasku reflektorów doskonale przygotowane pary będą walczyć o najwyższe trofeum. Kto wywalczy awans, kto pożegna się z programem. Taniec z gwiazdami. W poniedziałek o dwudziestej drugiej w Super Polsat. Audycja z napisami dla niesłyszących i audiodeskrypcją.
Masz tu dla majstra.